Burza w sieci po konkursie Miss Polski 2025. To jakieś nieporozumienie. Wybory Miss Polski 2025 już za nami. Koronę i 100 tysięcy złotych zgarnęła 20-letnia Oliwia Mikulska z Żar. Po ogłoszeniu werdyktu jury w sieci rozpętała się istna burza w komentarzach. Internauci nie kryją emocji. W niedzielę 29 czerwca naszej ery Polsat relacjonował wybory Miss Polski, które odbywały się w Nowym Sączu. O koronę i główną wygraną walczyły 24 kandydatki z całego kraju. Najpiękniejsza okazała się Oliwia Mikulska. Burza w sieci po konkursie Miss Polski 2025. Wybory Miss Polski 2025 obfitowały nie tylko w liczne prezentacje pięknych uczestniczek konkursu, ale także występy gwiazd polskiej sceny muzycznej. Widzowie i zgromadzona w studiu publiczność mogli posłuchać m.in. Roxy Węgiel czy Kuby Szmajkowskiego. O tytuł Miss Polski 2025 walczyły 24 kandydatki z całego kraju. W trakcie eksperci wytypowali najlepszą dziesiątkę. Później do ścisłego finału przeszło tylko 5 kandydatek: Julia Uchrońska, Oliwia Mikulska, Julia Antoszkiewicz, Julia Czesak i Ewa Bochenko. Najpiękniejsza okazała się 20-letnia Oliwia Mikulska. Po ogłoszeniu przez prowadzących werdyktu jury, w sieci rozpętała się istna burza w komentarzach. Internauci są podzieleni. Jedni gratulują zwyciężczyni, pozostali nie potrafią pogodzić się z taką decyzją ekspertów, uważając, że to widzowie powinni wybierać Miss Polski 2025. W takich konkursach powinni głosować widzowie. To jest jakieś nieporozumienie. Ludzie powinni głosować, wtedy nie chodziłoby o znajomości i tym podobne. Trudno zrozumieć te ich wybory. To chyba jakaś pomyłka z tym wyborem.